Słyszysz mnie? Podobno wszystkich słyszysz, ale ja myślę, że to bzdety, wiesz? Jaki byłbyś nieludzki, jakbyś słyszał każdego. A może słuchasz tylko, jak się klęczy? Albo tylko w kościele. Wtedy ci się otwiera wybiórcze ucho. Tylko że mnie nigdy nie zabiorą do kościoła, bo nigdy o to nie poproszę i nie uklęknę. Więc słuchaj mnie teraz. Proszę o życie, słyszysz? Powiem głośniej. Błagam cię o życie. Takie życie jak teraz, z bólem i ze łzami w oczach mojej małej. Nie zabijaj mnie teraz, jak wszystko widzę i słyszę. Nie zabijaj mnie, kiedy cierpię. Nie zabijaj mnie ręką tej, którą kocham bardziej niż wszystko na świecie. Wiem, że to grzech, ale kocham ją bardziej niż ciebie, przyznaję się. Nie karz nas za to, moje dziecko w niej rośnie, wiesz. Proszę cię, Boże.
Ej, mumia, wiesz co? Ja to wolałbym zdechnąć, niż leżeć tak jak ty.